Dzień dobry, cześć, hej, witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Dzisiaj prezentuję Wam Forda Focusa trzeciej generacji z dwa tysiące jedenastego roku w wolnossącym silniku benzynowym jeden i sześć dziesiątych. Taka jest pojemność tego samochodu. Silnika chyba nie muszę Wam przedstawiać, jest to najlepszy wybór, jeśli chodzi o benzynowe silniki w tym egzemplarzu, w tym modelu samochodu. Auto w fenomenalnym stanie, e, naprawdę wyjątkowy egzemplarz nam się trafił, który właśnie idzie na sprzedaż. Oczywiście auto sprowadzone z Niemiec. Jesteśmy jego pierwszym właścicielem w Polsce. Prezentacja ma na celu pokazać Wam samochód z jak najbardziej prawdziwej oraz uczciwej strony. Oczywiście ma ona Wam pomóc przy wyborze kupna samochodu. Na zdjęciach, jak, wie, jak wiecie, nie wszystko zawsze da się ukazać od A do Z lub często coś jest pomijane, tak naprawdę ukrywane. U nas wszystko macie czarno na białym. Cały samochód za chwilkę zostanie Wam przedstawiony od A do Z, od samego początku do samego końca. Jego mankamenty, jest to tylko i wyłącznie tak naprawdę samochód używany, który ma już swoje dwanaście lat i sto trzydzieści trzy tysiące kilometrów przebiegu, oczywiście udokumentowanego praktycznie do samego końca. Tak więc tego jesteśmy w stu procentach pewni. E, auto, mogę powiedzieć śmiało, bezwypadkowe, w pierwszym oryginalnym lakierze, na praktycznie całej powierzchni, nie licząc przedniej maski silnika. E, tam wystąpił taki jeden delikatny mankament, ta maska była lakierowana. E, no za chwilkę oczywiście Wam to wszystko pokażę. Jeśli chodzi o wyposażenie, e, myślę, że dosyć bogate. Mamy tutaj czujniki parkowania z przodu, również z tyłu. E, auto samo parkuje, ma asystent parkowania, co też Wam przedstawię, jeśli będziemy we wnętrzu tego samochodu. Halogeny oczywiście, alufelgi szesnastocalowe na oponie letniej, letniej. Do samochodu dorzucamy komplet kół zimowych, czyli felga stalowa, opona zimowa. Tak więc tutaj też już jest kolejny plus tego samochodu. Macie auto w stu procentach kompletne oraz w stu procentach sprawne. Jak widzicie, układ hamulcowy został odświeżony oraz polakierowany w kolor tak naprawdę emblematu znaczka Forda. Na przedniej osi mamy praktycznie nowe tarcze hamulcowe bez żadnego rantu oraz nowe klocki hamulcowe. Jeśli chodzi o mankamenty tego egzemplarza, delikatne przerysowanie tutaj na błotniku, co widzicie. I obejdziemy sobie każdy tutaj element blacharski od samego początku do końca. Drobne rysy pod, no, wynikające po prostu z normalnego użytkowania tego samochodu. Są to takie typowe rzeczy moim zdaniem parkingowe, na które tak naprawdę nie do końca my mamy wpływ, ponieważ zazwyczaj to ktoś nam zrobi taką szkodę, a nie my sami sobie. Z tyłu, jak widzicie, również czujniki parkowania, o których mówiłem. Mamy również hak holowniczy, który jest oczywiście wbity w dowód, czyli wszystko zrobione tak, jak być powinno.
Jeśli chodzi o tylny układ hamulcowy, tutaj wszystko jest w jak najlepszym porządku. Niektórych rzeczy też Wam po prostu nie mówię, to dlatego, że auto sprzedajemy w stu procentach sprawne do jazdy, tak więc jeśli coś by było w nim do wymiany, by to było zrobione, byście mieli auto gotowe do, do jazdy. Ten egzemplarz jest w stu procentach przygotowany do jazdy. Tak naprawdę od zaraz w auto, w które wsiadamy, jedziemy, nie martwimy się tak naprawdę niczym. Zobaczcie na tych drzwiach delikatne ryski. Tu mamy oryginalną e, naklejkę ochronną bezbarwną. Jest to normalne w tym modelu. I myślę, że tyle, jeśli chodzi o mankamenty. Do maski sobie wrócimy na sam koniec. Warto również przejść do wnętrza tego samochodu, które jest w fenomenalnym stanie. Bagażnik oczywiście sporych rozmiarów. Tutaj mamy części eksploatacyjne, które zostały wymienione. Macie tutaj włożone stare części, tak żeby też potwierdzić to, co wymienialiśmy. Oczywiście na te części mamy również faktury. Mamy nowy olej, nowy filtr oleju, nowy filtr powietrza, nowy filtr kabinowy, nowe świece zapłonowe oraz nowy pasek klinowy, plus klocki przód, plus klocki tył, więc całą eksploatację, wszystko co wymagało naprawy, macie wykonane. Tutaj w tym schowku mamy szpilki do kół zimowych oraz, jak widzicie, przejściówkę na hak holowniczy. Jest tam również kluczyk, ponieważ ten hak jest tak naprawdę szybko demontowalny. Pod pokładem oczywiście mamy koło dojazdowe i to by było na tyle, jeśli chodzi o bagażnik. Oczywiście jeden, dwa, trzy, cztery haczyki na zakupy, wejście na gniazdo zapalniczki i roletę. W bardzo fajny sposób chowaną, ponieważ tylko wciskamy ją w dół i sama ona nam zjeżdża. Jeśli chodzi o przestrzeń z tyłu, myślę, że jest tutaj spokojnie dużo miejsca. Wszyscy tutaj się powinni zmieścić. Cztery osoby na pewno tym samochodem będą podróżować bardzo wygodnie. Cztery elektryczne szyby, zobaczcie, zwróćcie sobie uwagę na stan właśnie tapicerki, która jest w idealnym stanie. Tylne fotele również. Mocowania Isofix oczywiście są na dwóch bocznych tylnych fotelach. Auto jest w stu procentach kompletne. Co to znaczy? To znaczy, że auto mamy z kompletem dokumentów, to znaczy, że mamy dwa komplety kół, to znaczy, że mamy pełną książkę serwisową, e, mamy dwa kluczyki w tym samochodzie, więc w stu procentach kompletne, tak naprawdę bez żadnej inwestycji nowego właściciela. Przygotowane do jazdy, tak jak już mówiłem, myślę, że jest to dosyć ważna informacja.
Zobaczcie na miejsce pasażera, tapicerka również nigdzie nie wytarta. Przyciski od szyb pod klamką, tutaj wszystko jest w fenomenalnym stanie. Fotel również nie nosi żadnych śladów użytkowania. Jeśli chodzi o schowek, w schowku mamy oczywiście naszą wizytówkę, długopis, drugi kluczyk jest tutaj, jeden jest w stacyjce oraz książkę serwisową, do której warto, myślę, zajrzeć. Tylko sobie ją otworzymy. Książka bardzo fajnie, skrupulatnie prowadzona. Tutaj mamy badanie techniczne jeszcze z Niemiec, które dosyć, mimo tego, że, że auto już jest w Polsce i tak dalej, zarejestrowane, oczywiście badanie techniczne również ważne jest w Polsce, to tutaj mamy stare tak naprawdę badanie techniczne, na którym też jest udokumentowany przebieg, więc są to dosyć ważne dokumenty, które oczywiście zostają Wam razem z samochodem przekazywane. Ostatni wpis w książkę serwisową mamy w dziewiętnastym roku, sto pięć tysięcy kilometrów. I tutaj jeśli chodzi, to jest tak zwany T I V, czyli przegląd niemiecki, który tak naprawdę również poświadcza i dokumentuje nam przebieg. czternastego maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego, sto szesnaście tysięcy kilometrów. Tak więc myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że przebieg jest udokumentowany od początku do samego końca. Bardzo fajnie, ponieważ mamy tutaj takie specjalne miejsce na książkę serwisową. W schowku, jak widzicie, oczywiście mamy lampeczkę, wejście U S B oraz wejście A U X. Jeśli chodzi o miejsce kierowcy, jest tutaj bardzo wygodnie. Każdy w tym samochodzie spokojnie się odnajdzie. Cztery elektryczne szyby, elektrycznie sterowane lusterka, elektrycznie składane lusterka. Tutaj mamy możliwość zablokowania tylnych szyb, żeby na przykład dzieciaki nam się nimi nie bawiły. Ja sobie pozwolę usiąść na pozycji kierowcy, czyli tutaj, gdzie największą ilość czasu tak naprawdę będzie spędzał zapewne przyszły właściciel. Do dyspozycji kierowcy mamy schowek schowany w tej części. Oczywiście światła w trybie automatycznym, światła przeciwmgielne z przodu, przeciwmgielne z tyłu, regulacja wysokości świateł oraz regulacja, e, po prostu kokpitu. Ja sobie samochód odpalę, radio ściszymy. Jak widzicie na desce, że zero jakichkolwiek błędów. Oczywiście komputer pokładowy pokazujący spalanie oraz ilość, którą możemy jeszcze przebyć na danym paliwie. Mamy również kontrolę systemów, kontrola systemów wszystkich normalna, czyli wszystko również mamy w bardzo dobrym stanie, nic tutaj nie wymaga, e, jakichkolwiek, e, wkładu.
Z tej strony regulujemy radio, czyli tu są już wszystkie z tej strony multimedia. Oczywiście głośność, jak widzicie, menu mamy całe w języku polskim. Radio ma oczywiście wejście, tak jak mówiłem, U S B, A U X, wejście C D oraz zestaw głośno mówiący Bluetooth. Oczywiście łączymy się z telefonem, mamy zestaw głośno mówiący, jest to dosyć bezpieczna oraz tak naprawdę oszczędna, ponieważ mandaty w tych czasach, jak wiemy, za używanie telefonu komórkowego podczas jazdy są bardzo drogie. Również możemy puszczać swoją ulubioną muzykę i cieszyć się jazdy, jazdą tym samochodem. Oczywiście klimatyzacja, która jest sprawna, podgrzewana przednia szyba, podgrzewana tylna szyba, e, czujniki parkowania z przodu i z tyłu z wizualizacją oraz, tak jak mówiłem, auto samo parkuje, mam asystent parkowania. Zobaczcie, włączę sobie lewy kierunkowskaz i wszystko nam przeskakuje na lewą stronę, czyli auto samo, e, już jest tak inteligentne, że po prostu wie, gdzie chcemy zaparkować. E, Jak ben-, jak to działa, nie będę Wam prezentował. Myślę, że jest to fajna kwestia do, e, po prostu pokazania na miejscu. Działa to moim zdaniem bardzo dobrze, tak więc jak ktoś ma jakieś trudności z parkowaniem, czy boi się dużego samochodu z parkowaniem, bardzo właśnie fajna opcja dla tych osób. Podgrzewana tylna szyba, przednia, tak jak już mówiłem, tutaj również mamy delikatne nawiewy, gniazdo zapalniczki nieużywane, dwa takie miejsca chyba na drobne monety, hamulec ręczny oczywiście manualny, dwa miejsca na kubki z napojami oraz takich dosyć sporych rozmiarów schowek, półka w tym miejscu. Tutaj delikatne wyżłobienie również na jakieś może drobne monety czy klucze. Wszyscy myślę, że znajdą tutaj zagospodarowanie tych miejsc dla siebie. Tutaj jak widzicie, po prostu mamy jakiś uchwyt, slot na nawigację czy na telefon. Nie demontowaliśmy tego, ponieważ no nie było takiej potrzeby, a może akurat komuś się to przyda i po prostu nasz demontaż byłby wtedy zbędny. Oczywiście słoneczniki, wszystko jest na swoim miejscu, działa tak jak należy. Tak jak mówiłem, całe menu, wszystko w języku polskim. Zobaczcie, wyświetlacz, zegar, wszystko możemy tak naprawdę ustawić pod siebie indywidualnie. Jest to również bardzo fajna opcja. Widzicie, całe menu, wszystko w języku polskim, telefon, możemy się łączyć przez Bluetooth, tak jak już mówiłem. Radio oczywiście gra dosyć przyjemnie. Ja myślę, że z tego miejsca pokażę Wam jeszcze tylko lusterka elektrycznie składane przyciskiem. Jedno, drugie oczywiście działa. I to, do czego też właśnie dążę, chcę, pragnę Wam pokazać, po prostu auto posiada taki delikatny mankament. Tak jak mówiłem, macka była lakierowana, ale niestety nie u nas, ponieważ myślę, że my byśmy zrobili to lepiej. Przepraszam za pogodę, też chciałem, żeby była lepsza. Mamy takie, zobaczcie, delikatne rysy tutaj w okolicy, e, tego spryskiwacza. Po prostu powstałe po lakierowaniu.
Jeśli boicie się, myślicie, że auto było gdzieś uszkodzone, nic z tych rzeczy. Zobaczcie, lampy dwie oryginalne. Każda śrubka, tutaj widać, że nic nie było odkręcane, wszystko jest na swoim miejscu. Silnik bardzo ładnie, równomiernie pracuje. Zobaczcie, tutaj wszystko jest tak jak należy. Może przez odpryski ktoś się polakierował, może z innych powodów. Zobaczcie sobie wszystkie śrubeczki. Wszystko jest na swoim miejscu oraz wygląda tak, jak być powinno. Silniczek, zobaczcie, nie myty, nie było takiej w ogóle żadnej potrzeby. Zresztą też nie jesteśmy w ogóle za tym, żeby silniki myć. I całe auto prezentuje się właśnie tak. Przypomnijmy sobie może plusy tego samochodu. Auto w stu procentach sprawne, ubezpieczone, z ważnym badaniem technicznym, w stu procentach kompletne. Mamy dwa kluczyki, pełną książkę serwisową, która dokumentuje nam przebieg tego auta. Tak naprawdę najlepszy silnik benzynowy jeden sześć, dwa komplety kół oraz oczywiście to, jesteśmy pierwszym właścicielem tego samochodu w Polsce. Posiadamy pełną dokumentację podczas transportu oraz zakupu auta w Niemczech. W razie jakichkolwiek pytań oczywiście ja zapraszam do kontaktu. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!